14 stycznia poznamy uczestników polskich preselekcji do Eurowizji. O kim w kontekście reprezentowania Polski na Eurowizji 2025 w Bazylei mówi się najczęściej? Sprawdzam to w dzisiejszym odcinku i specjalnie dla Was przeanalizowałem różnego rodzaju artykuły medialne, jak również wpisy na grupach, na forach czy na TikToku. No to co? Zaczynamy! Cześć wszystkim, z tej strony Miechulec i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Zanim zaczniemy, bardzo ważny disclaimer. W dzisiejszym materiale posługuję się informacjami, które znalazłem w konkretnych źródłach, które będę Wam przytaczał podczas trwania tego filmu. Warto jednak pamiętać o tym, że zgodnie z regulaminem polskich preselekcji, żadna z osób, która zgłosiła swoją piosenkę do preselekcji, nie może tego faktu ujawnić przed 14 stycznia, czyli datą ogłoszenia finalistów konkursu. A co za tym idzie, wszystkie nazwiska czy pseudonimy wykonawców, których za chwilę wymienię, należy traktować jako spekulacje, jako plotki, a nie w kontekście finalnych wyborów Telewizji Polskiej do preselekcji. Raz jeszcze zaznaczam, że przy produkcji tego odcinka bazuję na materiałach zewnętrznych. Ja nie mam wiedzy dotyczącej polskich preselekcji do Eurowizji i tego, kto się zgłosił. Czy na pewno? Tak, na pewno. Na pewno nie mam wiedzy na ten temat, ale pod koniec odcinka podzielę się moją taką wymarzoną listą 10 uczestników, których ja bym zabrał do preselekcji. A jeżeli podobają Ci się takie tematy jak ten, to zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, byś nie przegapił lub nie przegapiła żadnego nowego filmu związanego z Eurowizją. Pamiętaj także o obserwowaniu mnie w mediach społecznościowych, gdzie znajdziesz najnowsze informacje, ciekawostki i kulisy związane z Eurowizją. Naszą dzisiejszą analizę zaczynamy od artykułu z portalu sk.pl, który 4 grudnia, czyli w dniu zamknięcia, pierwotnego zamknięcia, bo ono zostało przesunięte, zgłoszeń do polskich preselekcji, opublikował taki artykuł z 20 nazwiskami, o których mówi się najczęściej w kontekście właśnie Eurowizji 2025. Ja patrzę na tę listę trochę z przymrużeniem oka i mam wrażenie, że ona jest bardzo życzeniowa. Z jednej strony opiera się ona na tych nazwiskach, które bardzo dobrze znamy z ostatnich lat z preselekcji, albo takich osób, o których mówi się, że zgłaszają się co roku do polskich preselekcji. Chociażby mowa tutaj, nie wiem, o Justynie Steczkowskiej, Margaret, Nataszy Urbańskiej, o Alicji Szemplińskiej, o Darii Marx. To jest taka grupa osób, która rzeczywiście jest wymieniana co roku. Ale mamy też na tej liście takie nazwiska, które nigdy nie były związane z Eurowizją. I z jednej strony, jeżeli w ten sposób miałaby być zbudowana ta lista uczestników polskich preselekcji, to ja biorę ją w ciemno, bo mamy na przykład tutaj takie nazwisko, czy taką nazwę zespołu, jak Kwiat Jabłoni, który totalnie nie kojarzy się z Eurowizją, Ale z drugiej strony kojarzy się z bardzo dobrą jakością muzyki, którą słuchają miliony Polaków. Tak więc widziałbym zespół Kwiat Jabłoni właśnie w takich preselekcjach. Tym bardziej, że jeszcze w 2022 roku połowa duetu Kwiat Jabłoni no, chciała jechać na Eurowizję i myślała o tym konkursie. No ale wiadomo, temat wymaga przemyślenia, więc może 2025 to ten rok, kiedy Kwiat Jabłoni jednak zdecyduje się wystartować w preselekcjach do Eurowizji. Głównych faworytów w tym momencie nie omówię, bo za chwilę pojawi się kolejna lista już z przypisanymi piosenkami, które potencjalnie mieliby zgłosić do preselekcji, więc poczekajmy z tym. Natomiast fajnie, że na tej liście znajdują się także uczestnicy znani z The Voice of Poland, także z ostatniej edycji tego programu. I szczerze, widziałbym właśnie w polskich preselekcjach miejsce właśnie nie tylko dla doświadczonych artystów, nie tylko dla artystów, którzy są na topie, ale także dla tych młodych wykonawców, którzy próbują się przebić, którzy już zaistnieli w jakiś sposób w telewizji, no ale wiadomo, program się w pewnym momencie kończy, no i oni mają dalej jakby produkują piosenki, wydają swoje single, no ale czasem jest bardzo trudno przebić się przez ten trudny rynek, jakim jest polski rynek muzyczny. Tu mamy takich wykonawców jak Norbert Wronka, Natalia Krakowiak, Janek Górka czy Iza Płóciennik. Fajnie by było rzeczywiście zobaczyć chociaż jednego wykonawcę właśnie z The Voice of Poland, z ostatniej edycji czy z dwóch ostatnich edycji właśnie w preselekcjach. I na tej liście Eski mamy też takie niesamowite zgłoszenia, czyli na przykład Blue Cafe, którzy reprezentowali Polskę na Eurowizji 20 lat temu. Myślę, że oni finalnie się nie zgłosili, bardziej to jest jakieś doniesienie medialne na podstawie pewnie jakiegoś wywiadu po Eurowizji 2024 właśnie z Blue Cafe, gdzie zapytani o to pewnie wspomnieli, że nie wykluczają jeszcze kiedyś startu, ale ogólnie to było fajnie na tej Eurowizji. Tym bardziej, że skład Blue Cafe trochę się zmienił od tego czasu. Natomiast osobiście ja bym Blue Cafe nie widział na Eurowizji 2025. Oczywiście najważniejsza jest piosenka i cały zamysł, cały koncept, to co chcemy przekazać, ale ja bym dał szansę właśnie chyba tym młodszym artystom, a nie tym, którzy już na tej Eurowizji byli. I ciekawą też personą na tej liście Eski jest Carla Fernandez, która ma z kolei doświadczenie w pisaniu utworów na Eurowizję Junior, jak na przykład dla Mai Krzyżewskiej, więc wydaje mi się, że to byłby też dobry trop, bo trochę jednak to środowisko eurowizyjne kojarzy i trochę kojarzy te mechanizmy, więc fajnie byłoby usłyszeć piosenkę Carli, czy to w roli wokalistki, czy w roli właśnie też twórczyni na polskich preselekcjach. Czas na kolejne nazwiska uczestników polskich preselekcji. Tych dowiadujemy się z artykułu Dziennika Eurowizyjnego. Mamy tutaj tekst z 20 grudnia i cały fragment poświęcony właśnie przesłuchaniom, które odbyły się 19 grudnia w Telewizji Polskiej. I oczywiście Dziennik Eurowizyjny zaznacza, że nie wiemy, kto wziął udział w tych przesłuchaniach, nie ma dostępu, nie znamy listy, Ale fani wyśledzili, że na Instagramie dwie osoby, w zasadzie dwie wokalistki, zapowiedziały, że są w Warszawie, co może oznaczać, że dostały się na te przesłuchania i wystąpiły, by wziąć udział potencjalnie w preselekcjach do Eurowizji. A miały to być Isabell Otrębus, czyli uczestniczka krajowych eliminacji do konkursu piosenki Eurowizji 2017 i 2018. Na pewno wszyscy pamiętamy. Jak również Diyya, mam nadzieję, że to dobrze wymawiam, Diyya, folkowa wokalistka, która również też ma na koncie kilka piosenek. Tak więc możliwe, że one rzeczywiście się próbowały dostać do tych polskich preselekcji, że komisja zaakceptowała ich zgłoszenia i nastąpiły przesłuchania ich piosenek, ich wykonów. Natomiast nie wiemy, z jakim skutkiem, nie wiemy, czy rzeczywiście to była prawda, natomiast mamy dwa kolejne nazwiska. No dobra, to była taka eurowizyjna, preselekcyjna przystaweczka. Czas teraz na prawdziwe główne danie. Kiedy wielu z nas emocjonowało się wynikami festiwali Kenges na ESC Forum, jednym z głównych forów fanów Eurowizji z Europy i ze świata, w wątku poświęconym Polsce pojawiły się bardzo ciekawe wpisy dotyczące potencjalnych uczestników polskich preselekcji. Szczególnie aktywny jest tutaj jeden z użytkowników, co może świadczyć o tym, że rzeczywiście ma informacje z serca TVP lub że jest to po prostu fake i absolutnie wymyśla wszystkich uczestników. Ale dla fabuły potraktujmy to poważnie i spójrzmy na listę 10 uczestników, którzy potencjalnie mieliby zostać wybrani do kolejnego etapu i zostaną ogłoszeni 14 stycznia przez Telewizję Polską. A mieliby być to Sasi, Dominik Dudek, Marcin Maciejczak, Sonia Maselik, Tynski, Justyna Steczkowska, Kuba Szmajkowski, Daria Marx, Sara James i Alicja Szemplińska. Spójrzmy zatem trochę głębiej na te nazwiska. Numer 1 to Sasi, którą znamy z preselekcji 2024, zgłosiła tam piosenkę, no i ona była dość wysoko w rankingach fanów, więc też może jakiś fan lub jacyś fani bardzo chcieliby zobaczyć Sasi w preselekcjach, szczególnie że ona kiedyś jeszcze w lato na TikToku mówiła, że chciałaby zgłosić swoją piosenkę, ale ma tutaj dużo trudności w przygotowaniu, więc możliwe, że rzeczywiście ktoś na tej podstawie wyciągnął wnioski i wrzucił ją na tę listę. Kolejne dwa nazwiska pojawiają się w też innych materiałach. Dominik Dudek, Marcin Maciejczak. Dominik Dudek w 2023 roku brał udział w preselekcjach i w zasadzie od tego czasu zapowiada, mówi, że chciałby, że może się zgłosi, stąd pewnie znowu jego nazwisko na takiej liście. No i Marcin Maciejczak, który również próbował w tamtym roku, który z tą Eurowizją jest jakoś mocno związany, jest fanem Eurowizji, co też wielokrotnie wspominał, między innymi w wywiadzie, który ja z nim przeprowadziłem. Ale też Marcin wydał ostatnio swój singiel, co jest dodatkowym takim motywem, który mógłby go właśnie sytuować na takich fanowskich listach potencjalnych kandydatów do preselekcji. Dalej mamy Sonię Maselik, która również brała udział w poprzednich preselekcjach, a za którą stała w tamtym roku duża wytwórnia, bo Universal Music Poland, więc prawdopodobnie To też mógłby być taki, wiecie, fanowski wybór, no bo jeżeli wytwórnia za nią stoi, no to prawdopodobnie mogłaby i w tym roku się zgłosić. Kolejny na tej liście jest dość enigmatyczny Tyński, który jeszcze przed ogłoszeniem polskich preselekcji do Eurowizji, całego regulaminu, całych zasad, opublikował swoją piosenkę Miracle z takim dopiskiem Eurovision 2025 Poland. Ale to oczywiście nie oznacza faktycznego zgłoszenia, no ale oczywiście wtedy zainteresowanie taką piosenką jest trochę większe, więc jest możliwe, że to jest znowu taki motyw. No ale też oczywiście możliwe, że jest to zgłoszenie do preselekcji. Kolejne duże nazwisko, które szokiem nie jest i które pojawia się absolutnie w każdym artykule, jest to oczywiście Justyna Steczkowska, która pod koniec listopada wydała długo wyczekiwany album. Na płycie znajduje się w sumie 12 utworów. No jeden jest, nie chcę powiedzieć, że spalony, no ale nie może brać udziału w Eurowizji, no bo Witch Tarohoro, czy wcześniej Witche Tarohoro, był propozycją do preselekcji 2024. Został oficjalnie opublikowany w tamtym roku, więc nie mógłby być propozycją na przyszłoroczny konkurs, no ale jest kilkanaście pozostałych piosenek i być może któryś z nich usłyszymy właśnie w stawce polskich preselekcji. Kolejne nazwiska to Kuba Szmajkowski, Daria Marx, Alicja Szemplińska, czyli takie typowe nazwiska, które mogłyby się zgłosić do preselekcji, no bo już kilkukrotnie brali udział, bo zapowiadali, że może się zgłoszą, że myślą nad propozycjami i też bardzo często, jeżeli słyszymy w ogóle o ich aktywnościach takich muzycznych, to są one związane właśnie z preselekcjami do Eurowizji, stąd prawdopodobnie ich nazwiska pojawiły się na tej liście, choć osobiście nie mam przekonania, że wszystkie te trzy nazwiska rzeczywiście będą na tej liście preselekcyjnej i w ogóle wysłały utwory do telewizji polskiej, no bo mówimy tutaj o osobach, które rok w rok miałyby wysyłać jakąś piosenkę na Eurowizję. Wydaje mi się to trochę niemożliwe, no ale czas pokaże, czy rzeczywiście tak było, czy było inaczej. I kolejne wielkie nazwisko Sara James, z którą są tak naprawdę dwa wątki eurowizyjne. Pierwszy taki, że oczywiście reprezentowała nas godnie, dzielnie i pięknie podczas Eurowizji Junior 2021. Zajęła drugie miejsce, powinna wygrać, nie kłóćmy się nawet z tym, powinna absolutnie wygrać, bo była zjawiskowa i najlepsza. Natomiast Sara od momentu, kiedy skończyła 16 lat, a miało to miejsce w czerwcu tego roku, no jest pytana o Eurowizję, no bo zgodnie z regulaminem może już wziąć udział w konkursie. No i Sara w tych wywiadach zwykle mówiła, że ona by to chciała po swojemu, że jeszcze jest czas, że ona jest bardzo młoda, że ona się uczy wielu rzeczy, więc raczej nie. No a z drugiej strony jest tym nazwiskiem, które pojawia się jednak bardzo często na tych listach i zastanawiam się, czy właśnie może Sara jednak nie weźmie udziału w tych preselekcjach, tym bardziej, że w ostatnich dniach w sieci na TikToku pojawiły się różnego rodzaju doniesienia, domysły, że możliwe, że prawdopodobnie zgłosiłaby do preselekcji utwór Tiny Heart z jej ostatniej płyty. No właśnie, wydała też płytę na początku listopada, więc teoretycznie ma utwory gotowe do reprezentowania Polski na Eurowizji. No i pytanie, czy rzeczywiście tak było. Jeżeli rzeczywiście tak było, to dowiemy się o tym 14 stycznia, bo jeżeli jest jedną z kandydatek, to telewizja musi, absolutnie musi ją zakwalifikować do stawki, no bo to jednak jest topowe nazwisko, które też chcą fani Eurowizji. A umówmy się też, że za tymi piosenkami, które są na albumie, stoi jakość na poziomie światowym i to widać, że to jest taka amerykańska ręka produkcyjna, że te piosenki rzeczywiście, rzeczywiście powstały w Stanach. Tak więc myślę, że w kontekście Eurowizji to byłoby coś nowoczesnego, coś nie do końca oczywistego, co Polska do tej pory prezentowała w konkursie. No i ostatnia lista, z jednej strony wydaje się najbardziej abstrakcyjna, jeśli chodzi o źródło, a z drugiej najbardziej konkretna, bo oprócz wykonawców mamy też podane nazwy utworów. Tę listę znalazłem na Facebooku na grupie Eurovision Fans, więc oczywiście to źródło jest absolutnie nierzetelne i w sumie każdy może napisać absolutnie wszystko. Tym bardziej, że wpis opublikował anonimowy członek grupy, co raczej wskazuje na to, że no, nikt nie chce się podpisać z imienia i nazwiska i prawdopodobnie ktoś sobie rzeczywiście to stworzył. No ale znowu, dla fabuły przejrzyjmy tę listę i potencjalne propozycje do preselekcji, no bo jak tutaj twierdzi autor tego postu, to są piosenki, które są znowu zakwalifikowane do preselekcji. Jak zobaczymy, lista praktycznie pokrywa się z tą z ESC Forum, co dodaje takiego pierwiastka niepewności, że może w tej legendzie jest jednak ziarnko prawdy. I czytamy. Sara James, Tiny Heart. Super. Dla mnie strzał w dziesiątkę. Justyna Steczkowska, Gaja. Super. Bardzo dobry wybór, bardzo nowoczesna propozycja i taka też nie do końca oczywista, choć moim faworytem z płyty była inna piosenka, no ale ta piosenka też mnie przekonuje, że ona jest taka właśnie nowoczesna, dobrze wyprodukowana, więc możliwe, że ciekawie by to wyglądało na scenie. Kuba Szmajkowski, I Pray to Be. Nie znam. Natomiast no znowu, Kuba Szmajkowski pojawia się chyba we wszystkich tego typu zestawieniach, więc nie jest to jakiś wielki szok, że na takim fanowskim zestawieniu również się pojawił. Kolejna na liście jest Swada z utworem Dance Under the Forest. Nie wiem, czy taki utwór istnieje, nie wiem, czy istnieje utwór o tym tytule, ale słuchałem piosenki Lusterka i od razu mi się skojarzyło z ukraińskimi selekcjami do Eurowizji, bo mamy tutaj połączenie i z jednej strony folku, a z drugiej strony właśnie z nowoczesnymi, elektronicznymi brzmieniami. Brzmi to naprawdę bardzo ciekawie. Mamy tutaj też język, no właśnie, nie wiem, czy to jest ukraiński, czy to jest białoruski, chyba ukraiński.
W każdym razie jest to oczywiście zgodne z regulaminem polskich preselekcji. Natomiast myślę, że byłaby to spora kontrowersja, gdyby właśnie osoba, która reprezentuje jakąś mniejszość, czy to będzie ukraińska, czy to będzie białoruska, wygrała polskie preselekcje i jechała z Polski na Eurowizję. Myślę, że Polska nie jest na to gotowa, chociaż muzycznie naprawdę prezentuje to fajny poziom. Kolejna pozycja, Dominik Dudek, Go to Hell. No myślę, że takiego tytułu to absolutnie nie ma, chociaż może się mylę, ale mówię o tym i wspominam o tej liście w kategorii ciekawostki. Biorę pod uwagę wszystkiego rodzaju spekulacje, które znalazłem w internecie, nawet te najmniej rzeczywiste, po to, żeby każdy z Was, który ogląda ten materiał, miał jak najpełniejszy obraz tego, o jakich nazwiskach się mówi i też sam sobie zweryfikował, co może być prawdą, a co jest absolutnie fejkiem. Marian z piosenką Brother. Absolutnie nie znam, nie wiem, nie słyszałem. Dalej mamy Darię Marx i utwór Hotel Paradise. Mam wrażenie, że to znowu jest bardziej medialne zgłoszenie niż rzeczywiste zgłoszenie, bo Daria już od 2022 roku zarzekała się, że po tych preselekcjach ona już nie chce brać udziału, że ona już nie będzie nic zgłaszać. No potem oczywiście co roku gdzieś tam podsycała ten temat i teasowała, że jednak ma w sumie piosenkę i może zgłosi, a może na Eurowizję, a może coś tam. Natomiast bardziej to chyba była promocja piosenki niż rzeczywiste zgłaszanie się. I mam takie poczucie, że tak też jest i tym razem, no ale oczywiście zweryfikujemy mnie 14 stycznia. Dalej mamy Tyńskiego z utworem Miracle i w sumie chciałbym, żeby ta piosenka była w preselekcjach, bo uważam, że tak jak powiedziałem wcześniej, preselekcje do Eurowizji powinny być też przestrzenią i platformą dla tych nowych artystów, młodych, świeżych, tych, którzy nie mogą się przebić właśnie w innych miejscach, ale mają rzeczywiście jakąś jakość, jakiś koncept. Na tej samej zasadzie trochę jak Jan brał udział w preselekcjach. On jeszcze przecież jesienią 2022 roku on był praktycznie nieznany, miał jakąś tam grupkę fanek i fanów, którzy byli za nim, ale to dopiero dzięki preselekcjom i dzięki tej całej dramie, ale przede wszystkim dzięki swojej twórczości i tej piosence, która była bardzo nośna, no odniósł sukces i dzisiaj jest rzeczywiście wykonawcą, o którym mówią wszyscy i gra na największych scenach w Polsce. Więc fajnie by było, gdybyśmy co roku mieli takiego Jana i gdyby preselekcje właśnie kreowały takie też nowe postaci na polskiej scenie muzycznej. Mamy ponownie Sonię Maselik, o której już wcześniej mówiłem, i ostatnia pozycja, Chrust z utworem Tempo. I to też jest nowa pozycja, nowa propozycja. Tutaj trochę mam vibe Gai, bo ta piosenka też jest dostępna na YouTubie, natomiast zdecydowanie wolę jednak Justynę Steczkowską. No i ciekawe, czy ta propozycja w ogóle jest zgłoszona do polskich preselekcji, czy nie. No dobra, czas na moją listę życzeń, czyli spośród wszystkich tych potencjalnych uczestników, o których mówiły inne źródła, ja wybrałem sobie dziesiątkę, którą najbardziej chciałbym zobaczyć w polskich preselekcjach i z jednej strony będą tam artyści, którzy moim zdaniem mają duże szanse, że się zgłosili, a z drugiej będą to też abstrakcyjne propozycje, ale to są takie, które ja bym naprawdę, naprawdę chciał kiedyś usłyszeć w polskich preselekcjach. Uwaga, uwaga, czytam listę, poproszę werble.
Sara James, Justyna Steczkowska, Dominik Dudek, Marcin Maciejczak, Kuba Szmajkowski, Tyński, Alicja Szemplińska, Kwiat Jabłoni, Iza Płuciennik. No i 10. artystę zostawiam jako wielki znak zapytania. Chciałbym zobaczyć kogoś absolutnie nie kojarzącego się z Eurowizją, nie kojarzącego się z preselekcjami, a najlepiej z jakiegoś w ogóle zupełnie innego gatunku niż pop, rock, dance czy jakikolwiek inny taki kojarzący się stricte właśnie z konkursem piosenki Eurowizji. Coś unikatowego, coś oryginalnego, coś, czego jeszcze nie było. A kto jest na Twojej liście potencjalnych uczestników preselekcji do Eurowizji? Koniecznie napisz w komentarzu swoją dziesiątkę. Jestem ciekawy, czy nasza dziesiątka się pokrywa, a może o kimś zapomniałem, kto Twoim zdaniem powinien być w polskich preselekcjach do Eurowizji albo nawet reprezentować Polskę na Eurowizji. Napiszcie w komentarzu. Przypominam Wam oczywiście o subskrybowaniu mojego kanału, jeżeli podobają Wam się takie filmy jak ten, jak również o obserwowaniu mnie w mediach społecznościowych, gdzie zawsze znajdziecie newsy i ciekawostki związane z Eurowizją. To by było na tyle. Widzimy się niebawem w kolejnym filmie. No i 14 stycznia poznamy uczestników polskich preselekcji. Ja nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że Wy również. Tymczasem ja się żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!